Cześć, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie to jeden z ciekawszych, bo też wydarzenie, w którym będę brał udział, będzie jedną z ciekawszych w dotychczasowej mojej przygodzie z rowerem. I zaczynamy go nietypowo, bo na podwórku przed moim domem. Jest środa, a jutro w czwartek wyjeżdżam rano do Włoch na zawody z cyklu UCI Marathon Series we włoskich Dolomitach i jest to Hero Dolomites chyba. No, taki fajny wyścig, 4,5 tysiąca metra w pionie, 86 km. I chciałbym się z Wami na początek tego filmu podzielić setupem, właściwie w jakim będę startował. Także co? Nie przedłużając, bo pewnie film i tak wyjdzie dość długi, bo będzie dużo ładnych widoków. Dwa słowa o tym, jak będzie wyglądał mój rower na ten wyścig. Dobra. Witajcie po drugiej stronie kamery. Tak jak widzicie, będę startował na swoim starym rowerze, dobrze wysłużonym już od chyba 3 sezonów na nim jeżdżę, albo 4. Jest to Trek Pro Caliber 9.7, rocznik 2017. Oczywiście jest tutaj sporo modyfikacji, on fabrycznie wychodził w przełożeniu 2x11. W tym momencie jest 1x11 i jest założony bębenek XD i kaseta SRAMa, ze względu na to, że jest wtedy większy zakres tych przełożeń, bo mamy dziesiątkę zamiast jedenastki, najmniejszą koronkę, więc kasetę mamy 10,42 i co ciekawe, zębatkę mam 30, także jeżdżę jak taka juniorka młodsza, ale na te długie podjazdy bardzo strome, myślę, że będzie to dobre przełożenie. Dodatkowo dołożyłem sobie przed tym wyścigiem prowadnicę do łańcucha, żeby na szybkich, kamienistych zjazdach nie narażać się na to, że spadnie łańcuch. Ze specyfikacji seryjnej tutaj też są już inne koła, to są DT Swissy na piastach 350, obręcze 361 są dość wąskie jak na dzisiejsze standardy, nie pamiętam ile one tam mają, ale chyba jakieś 23,5 albo 22,5 nawet milimetra, więc pół centymetra węższe niż obecnie się stosuje, ale dają radę. Hamulce są najprostsze, deorki, jakieś w ogóle tutaj jest też mocny miks, ale za to tarcze są XTK z tym Ice-Techem bodajże, z takimi radiatorami, które zabezpieczają je przed przegrzaniem. Dodatkowo opony, jakie się zdecydowałem, jest to dość bezpieczny wybór. Nie za bardzo będę miał tam możliwość zmienienia opon już na miejscu w zależności od warunków atmosferycznych. Zakładam, że będzie dość mokro, więc tutaj bezpiecznie. Będę jechał na Wolfpackach Race'ach 2.4 zarówno z przodu, jak i z tyłu. Tutaj opony mam nowe na ten wyścig. Staram się jak najmniej rzeczy zostawić przypadkowi. Jeszcze nigdy kapcia na tych oponach nie złapałem i mam nadzieję, że tak zostanie. Bardzo szeroka opona 2.4, dobrze mi się na niej jeździ. Będę jechał na niskim ciśnieniu. Myślę, że będzie to jakieś 1.1 z przodu, 1.2 z tyłu. Przy tej szerokości jest to naprawdę bezpieczna wartość. Na wyścigach cross country zdarzało mi się schodzić poniżej jednego bara. Mój komputerek Bryton bodajże 300 czy Brighton 330. Wszystkie podstawowe funkcje ma, mam go chyba z 5 lat, nic z nim się nie dzieje, naprawdę mogę go polecić. Bateria starcza na długo. Opcja nawigacji jest, ale powiedzmy, że nie korzystam, bo jest na tyle słaba. Wszystkie inne funkcje dobrze działają. Miernik mocy można podpiąć. Niestety miernika mocy w rowerze MTB nie mam, ale mam go w szosie, więc tam sobie trenuję, a tutaj przydałby się na taki wyścig z długimi podjazdami, no ale trudno. Dwa koszyki na bidon i będę jechał pewnie z dwoma półlitrowymi bidonami, pewnie jeden będzie do połowy pusty. Jak widzicie, będę jechał na produktach firmy Namet Sport i będę miał ze sobą pewnie ze dwa batony. Tych żeli Total Energy Hydra będzie też sporo, nie wiem, jeszcze nie liczyłem ile, ale ja zawsze lubię dużo mieć na wszelki wypadek, także myślę, że z 10 tych żeli będę miał. Dodatkowo będzie tutaj jeszcze ten izotoniczny i będzie trochę mniej, częściej korzystam na wyścigach cross country, ale kilka też wezmę. I co? Bardzo podstawowy, bym powiedział, setup. Myślę, że będę jednym z, powiedzmy, najbardziej skromnie tutaj dysponujących sprzętem zawodników startujących w elicie tam. No i co? I chyba tyle. Widzimy się w podróży. Może się zobaczymy już na miejscu w piątek rano. To na razie, cześć. No i jesteśmy na miejscu. Tyrol, Włochy. Jest przepiękna pogoda, 17 stopni. Bez wiatru. No i widoczki. Widoczki to jest coś. Tutaj pewnie chłopaki będą się ze mnie śmiać, że jestem youtuberem <laughs> z 200 followersami.
Tam jakaś ścieżyna.
Tak, no tutaj...
<laughs> Ale dzień dobry, witam naszych followersów, w sensie twoich, ale tak już nie moich.
Tak, to są teraz wspólni. No.
201, 201.
<laughs> Nie no.
Kliknij się, subskrybuję.
No to już mamy tutaj kolejnego subskrybenta do tej elitarnej grupy 200 osób. Także tak, ten przydługi wstęp, co ja miałem powiedzieć? Dojechaliśmy na miejsce, 12,5 godziny, mega fajnie, szybka droga z Polski, dobre asfalty. Dobre asfalty, tak jakbym rowerem jechał. No i co, trochę mi się język plącze, bo ten widok jest naprawdę niezły. Jest 19:30, jedziemy się rozjechać po podróży. Zaraz jakaś pizza wjedzie. No i co? I widzimy się jutro na testach. Trzymajcie kciuki, żebym miał test negatywny, żebym mógł wystartować. No i co? W międzyczasie jeszcze wczoraj wymieniłem suport i stery w rowerze, także wszystko już jest dopięte na ostatni guzik. Także mam nadzieję, że jedyną przeszkodą będzie mój brak formy w odniesieniu dobrego rezultatu i nic innego nie będzie miało wpływu na mój wynik. Także co? Widzimy się jutro. Łapcie kilka przebitek jeszcze. Cześć.
No dobra, to jesteśmy w piątek. Piątek? Chyba dzisiaj jest piątek, tak. Właśnie odebraliśmy pakiety startowe, mieliśmy testy na COVID-a. Prawie wszyscy odebraliśmy pakiety startowe. Jeszcze czekamy na wynik jednego testu, także mam nadzieję, że wystartujemy w komplecie. Ludzi jest dużo, biuro trochę większe niż na polskich imprezach, także całkiem nieźle to wygląda. Pakiet startowy też bardzo przyjemny, trochę przyjemniejszy niż na innych imprezach, także wszystko zapowiada się trochę lepiej niż na innych imprezach, chociaż zobaczymy, jak to będzie jutro. Także trzymajcie kciuki, żeby wszystko było zgodnie z planem i co, przede wszystkim bez problemów technicznych, to pierwsza rzecz, i bez problemów zdrowotnych, to nawet ważniejsze. Także jak będzie bez gleby, bez kapci, to ja już będę zadowolony. Także tyle z dzisiaj, złapię jeszcze jakieś przebitki po drodze, to coś rzucę i widzimy się albo jutro przed startem, jak dam radę coś nagrać, albo już jutro po starcie. Także tyle. Cześć. Ok, tutaj ostateczny bike check przed wyścigiem. Widzicie, jest numer, spinka i co? Zestaw naprawczy, jednak zdecydowałem się na wersję Crank Brothers, którą dostałem w pakiecie startowym. Wygląda to całkiem nieźle. W środku są sznurki, szydełko, plus dwa naboje. Pianki nie biorę, tylko będę polegał na tym. Do kieszonki może sobie wrzucę multitoola, a może jeszcze nie. Nie wiem, zobaczymy. No i tak, także w takiej konfiguracji rower z tymi dodatkami waży pewnie jakieś 11,1 kg z pedałami, bez bidonów. Także jest ciężki. Myślę, że mam spokojnie 2 kg ekstra w stosunku do czołówki. No ale nie ma co gdybać. Pod nogą jest, także będzie dobrze. Także tyle z dzisiaj i widzimy się jutro. Elo. No dobra, i jesteśmy już po wyścigu. Hero Dolomites dobiegło końca. Co? Jestem bardzo zadowolony, bo pojechałem na maksa wszystko, co miałem. Jeśli chodzi o wynik, to jestem 54 na Pucharze Świata i 59 Open.
Bierze się to z tego, że wyprzedziło mnie 5 mastersów. W tym wyścigu startuje około 4000 osób, więc te pierwsza 60 to jest naprawdę bardzo przyzwoity wynik. Wyniki tam topowej dziesiątki oczywiście to jest trochę inna liga, ale ja jestem bardzo ze swojego zadowolony. To jest zdecydowanie najdłuższy wyścig, jaki jechałem w życiu. Mój czas to 5 godzin i 17 minut. Dotychczas chyba nigdy nie jechałem wyścigu, który miał więcej niż 4 godziny. Więc tak, także jestem bardzo zadowolony. Co można by poprawić, żeby było lepiej? No to przede wszystkim startować w tego typu wyścigach, no. My w Polsce, z tego co wiem, to chyba mamy dwa takie wyścigi. Jest Szklarska Poręba, która ma 100 km chyba rzeczywiście i jest za chyba 3 tygodnie, więc może się tam wybiorę. I jest jeszcze Stream MTB Challenge, w którym nie mogę startować, bo mam licencję elity, więc tak na dobrą sprawę to mamy <clears throat> jeden wyścig, w którym można jakokolwiek porównać do takiej właśnie wyrypy, którą mieliśmy dzisiaj. Także to jest pierwsza rzecz, którą można poprawić. Druga rzecz to na pewno cała logistyka. Ja na szczęście nie złapałem żadnego defektu, więc nie odczułem tego aż tak bardzo. Jedyne jakby negatywne aspekty to były to, że musiałem się dwa razy zatrzymać, więc straciłem na tym, ale to ile tam, 2 minuty może na tym straciłem. Ale co, wszyscy zawodnicy, z którymi ja się ścigałem, ta pierwsza 50 to praktycznie w większości to są zawodowi kolarze z zawodowymi teamami. I na każdym bufecie żel, nowy bidon, wszyscy jechali z półlitrowym bidonem, ja jechałem z dwoma bidonami i tak musiałem się zatrzymywać. Miałem 11 żeli ze sobą, oni tam po dwa żele w kieszonce i na każdym bufecie nowy żel, nowy bidon, zapasowe koła, wszystkie części zapasowe, mechanicy i tak dalej. Także taki kopciuszek trochę, tutaj jechałem zupełnie w inną ligę, ale myślę, że całkiem nieźle się odnalazłem. No i co, sam rower też oczywiście myślę, że jakby zrobić klasyfikację na kołach aluminiowych, to byłbym pierwszy, bo <laughs> chyba nikt inny nie jechał na kołach aluminiowych. Jakby tak licząc to, że miałem dwa bidony plus te żele plus rower cięższy, to myślę, że na starcie byłem 4 kg cięższy od czołówki. Także różnica jest spora, no także to można sobie tak gdybać, ale to nie zmienia faktu, że to bez lepszej formy nie ma co szukać miejsc w pierwszej dwudziestce. Także może bym jakby wszystko było od strony jakby abstrahując od mojej formy dograne na tip-top, to może do tych 5 godzin bym się bliżył, a może nawet złamał, ale co, no na pewno tutaj pierwszą dwudziestkę nie ma szans, na pewno nie w tym roku i myślę, że jeszcze też nie w następnym. Zobaczymy, ile czasu mi starczy na to, żeby trenować. Może za rok to tutaj też pojadę i poprawię ten wynik. No ale co, mega jestem zadowolony. Wszystko zagrało tak, jak trzeba było, widoki są przepiękne, pogoda jest przepiękna i co, byleby takich więcej wyścigów. Dzięki wielkie za całe wsparcie od mojego teamu, od wszystkich sponsorów, dzięki którym mogę tutaj być. I co? Tyle z podsumowań. Dzięki wielkie, że dotrwaliście do końca. Łapcie kilka przebitek i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!